Choć trzynasta to z pewnością nie pechowa, a pełna radości, zabawy i talentu. W takiej właśnie atmosferze odbyła się trzynasta edycja Festiwalu Muzycznego Pod Kluczem. W piątek dwudziestego szóstego kwietnia utalentowani artyści z niepełnosprawnościami spotkali się w Mysłowickim Ośrodku Kultury, aby zaprezentować na scenie swoje umiejętności. Festiwal Muzyczny Pod Kluczem to wyjątkowe wydarzenie zarówno w naszym mieście, jak i województwie, które stwarza przestrzeń do zaprezentowania swoich umiejętności muzycznych, wokalnych oraz tanecznych dzieciom, młodzieży oraz dorosłym z niepełnosprawnościami. Co roku konkurs przyciąga wielu uczestników, którzy przyjeżdżają do Mysłowic z całego regionu.
Jest to konkurs tak naprawdę, który jednoczy całą taką społeczność tutaj z naszego województwa osób niepełnosprawnych i to niepełnosprawnych intelektualnie, ale też z, z całościowymi zaburzeniami rozwoju, zaburzeniami psychicznymi. Także jest to taka furtka dla tych wszystkich, którzy nie mają miejsca, gdzie mogliby się pokazać. To u nas na festiwalu mogą.
Jaka jest geneza festiwalu?
No, wpadłam na ten pomysł po prostu, że chciałabym, żeby to było, obejmowało szerszą grupę społeczną, że tak powiem, tak, z różnymi zaburzeniami i to się tak naprawdę z roku na rok jakby rozwija, bo najpierw były właśnie te zaburzenia intelektualne, tak, niepełnosprawność intelektualna, potem doszło nam te całościowe zaburzenia rozwoju, teraz dochodzą jeszcze te zaburzenia właśnie natury psychicznej. Chętnie też przyjmujemy właśnie zawsze uczniów z niedowidzeniem, tak, bo też wiemy, że nie mają takiego swojego miejsca. Wiemy od, od instruktorów, od nauczycieli, że, że, że się cieszą, że jest takie właśnie tu u nas to miejsce w Mysłowicach, że mogą przyjechać i z nami być.
Każdy ten festiwal to tak naprawdę spojrzenie w to, że muzyka łączy nas wszystkich. Jest niezależna od tego, czy jesteśmy w pełni sprawni, czy mamy jakieś niepełnosprawności. To, że jakieś niepełnosprawności mają nasi dzisiejsi artyści, ci artyści, którzy przez co najmniej dziesięć edycji, którzy się tutaj pojawiali, mają, nie znaczy, że nie potrafią tej muzyki czuć, nie potrafią śpiewać, nie potrafią pokazać nam, że to im mocno gra w sercu.
Tegorocznemu festiwalowi przyświecało hasło trzynastego wszystko zdarzyć się może. W związku z trzynastą edycją wydarzenia organizatorzy konkursu postanowili docenić wyjątkowe umiejętności wszystkich biorących w nim udział artystów, stąd też zamiast standardowej klasyfikacji pierwsze miejsce otrzymał każdy z uczestników festiwalu. Pełną listę uczestników publikujemy na i t v m kropka p l.